Chwała niech będzie Wszechmocnemu Bogu, a wam pokój, bracia i siostry. No tak, brat Zbyszek wysługiwał na temat miłości, no tak jakby wprowadził w to, co chcę na ten temat, na to chcę usługiwać. Dzięki Bogu lżej, łatwiej wtedy dzielić się Bożym Słowem, jakby było już było takie wprowadzenie. Gdy czytam z Ewangelii Świętego Jana, jedenasty rozdział, od pierwszego po czterdziesty czwarty werset. Jest mowa na temat wskrzeszenia Łazarza. A zachorował niejaki Łazarz z Betanii, miasteczka Marii, Marty i siostry. A była to ta Maria, która namaściła Pana maścią i otarła nogi włosami swymi, i jej to brat chorował. Posłały więc siostry do niego, mówiąc: Panie, oto choruje ten, którego miłujesz. A usłyszawszy to, Jezus rzekł: Ta choroba nie jest na śmierć, lecz na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni na miejscu, gdzie przebywał. Potem rzekł do uczniów swoich: Pójdziemy znowu do ziemi judzkiej. Rzekli do niego uczniowie: Mistrzu, dopiero co chcieli cię Żydzi ukamieniować i znowu chcesz tam iść? Odpowiedział Jezus: Czy dzień nie ma dwunastu godzin? Jeśli kto chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światło tego świata. Jeśli zaś kto chodzi w, w nocy, potknie się, bo nie ma w sobie światła. To powiedział, a potem rzekł do nich: Łazarz, nasz przyjaciel zasnął, ale idę zbudzić go ze snu. Wtedy rzekli uczniowie do niego: Panie, jeśli zasnął, zdrów będzie. Ale Jezus mówił o jego śmierci. Oni zaś myśleli, że mówi o zwykłym śnie. Wtedy to rzekł im Jezus wyraźnie. Wtedy rzekł Jezus wyraźnie: Łazarz umarł. I raduję się, że tam nie byłem, ze względu na was, bo uwierzycie, lecz pójdziemy do niego. Wtedy rzekł Tomasz, zwany Bliźniakiem, do współuczniów: Pójdziemy my, abyśmy razem z nim pomarli. Poszedł wtedy Jezus i znalazł go już od czterech dni w grobie. A Betania była blisko Jerozolimy, około piętnastu stadiów. I przyszło wielu Żydów do Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. Gdy więc Marta usłyszała, że Jezus idzie, wybiegła na jego spotkanie, ale Maria siedziała w domu. Rzekła więc Marta do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Ale i teraz wiem, że cokolwiek byś prosił Boga, da ci to Bóg. Rzekł jej Jezus: zmartwychwstanie brat twój. Odpowiedziała mu Marta: wiem, że zmartwychwstanie, przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Rzekł jej Jezus: jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to?
Rzecze mu: tak, Panie, ja uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. A gdy to powiedziała, odeszła i zawołała Marię, siostrę swoją, i rzekła jej w tajemnicy: Nauczyciel tu jest i woła cię. A ta, skoro to usłyszała, wstała spiesznie, poszła do niego. A Jezus jeszcze nie przyszedł do miasteczka, ale był na tym miejscu, gdzie go spotkała Marta. Żydzi więc, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, ujrzawszy, że Maria szybko wstała i wyszła, poszli za nią w mniemaniu, że idzie do grobu, aby tam płakać. Lecz gdy Maria przyszła tam, gdzie był Jezus, ujrzała go, padła mu do nóg, mówiąc do niego: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Jezus wtedy, widząc ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy z nią przyszli, rozrzewnił się w duchu i wzruszył się i rzekł: Gdzie go położyliście? Rzekli do niego: Panie, pójdź i zobacz. I zapłakał Jezus. Rzekli więc Żydzi: Patrz, jak go miłował. A niektórzy z nich mówili: Nie mógł ten, który ślepemu otworzył oczy, uczynić, aby i ten nie umarł? Jezus znowu rozrzewił się w sobie, poszedł do grobu. Była tam pieczara, u której wejścia leżał kamień. Rzekł Jezus: Usuńcie ten kamień. Rzekł Marta, siostra umarłego: Panie, już cuchnie, bo już jest czwarty dzień w grobie. Rzekł Jezus: Czyż ci nie powiedziałem, że jeżeli uwierzysz, oglądać będziesz chwałę Bożą? Usunęli więc kamień, gdzie leżał umarły. A Jezus wzniosły oczy, wzniósłszy oczy w górę, rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. A ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale powiedziałem to ze względu na lud stojący wokoło, aby uwierzyli, że Tyś mnie posłał. A gdy to rzekł, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź. I wyszedł umarły, mając nogi, ręce powiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Jest to, no można powiedzieć, takie centralne, bardzo szczegółowe opowiadanie Jana w swojej Ewangelii o tym, o życiu, o tym, co czynił Chrystus Pan. I jest powiedziane, że zachorował niejaki Łazarz z miasta Betanii, z miasteczka Marii, Marty i siostry. Musimy wziąć pod uwagę, że Chrystus Pan szedł do Judei, szedł tam, aby oddać swoje do Jerozolimy, aby oddać swoje życie za cały świat, za każdego człowieka. I jest powiedziane, że tam też była w tym domu Marta, która go namaściła Pana maścią, otarła nogi włosami swymi. Jest to powiedziane, ta, ta sytuacja jest opisana właśnie w dwunastym rozdziale Ewangelii Jana. Zdaje się chronologicznie, aby to byłoby po tym, tak patrząc, ale ja myślę, że Jan, pisząc o tym, wspomniał to Martę, już powiedziałby do przodu, czasem mówimy, no o kimś, no to jest ten człowiek, co to i tamto zrobi. To jest akurat ta Marta, wam piszę, która później, gdy patrząc, obmy, wylała ten drogocenny olejek na stopy Chrystusa, otarła je, jego stopy włosami, że ta rozeszła się woń.
po całym pomieszczeniu. Ona to zrobiła, namaściła na jego śmierć, którą oddać za wszystkich ludzi. I otarła włosem, napisano o tym, i ich, ich to brat zachorował. Myślę, że było wspomniano o miłości. Jeżeli nawzajem się miłujemy, no to był brat rodzony. Ale jesteśmy w Jezusie Chrystusie braćmi, siostrami. Kiedy nawzajem się miłujemy, kiedy troszczymy o, sie, o siebie, kiedy widzimy, że ktoś jest w potrzebie, akurat tutaj Łazarz w chorobie, oni postanowili powiedzieć to Jezusowi. W wielu sprawach prosimy jedni za drugich, prosimy za braci, za siostry, którzy są w potrzebie. Najlepiej przyjść do Jezusa. On może pomóc. On może dać błogosławieństwo, pokrzepić, dać uzdrowienie fizyczne, duchowe. Wszystko może uczynić Chrystus Pan. I oni właśnie tak uczynili, miło, że posłały do Jezusa: Panie, oto choruje ten, którego miłujesz. Pan Jezus miłował tę całą rodzinę, Łazarza, Marię, Martę, przez to, że jednak ich serca były skłonne do słuchania Bożego Słowa. Pan Jezus oddał życie za wszystkich ludzi, każdego człowieka, a tym bardziej miłuje, kocha przede wszystkim swój Kościół, swoje dzieci, którzy postanowili iść za Nim, Jemu służyć. I On miłował. Mówi, ten choruje, którego miłujesz. Panie, ten, którego miłujesz, on zachorował. Słyszał, napisałem to Jezus. Mówi, że choroba, ona nie jest na śmierć, ale żeby był uwielbiony Syn Boży, prawda? No i usłyszał o tym, no zdaje się, no, że Jezus poszedł, jeszcze pozostaje dwa dni na miejscu. Potem dopiero mówi, pójdziemy tam, idziemy do Łazarza. No, to co szczególnie, gdy patrząc tutaj na Pan Jezus, co czyni, też i zrozumieć, to pojąć. Idzie do Jerozolimy i On chciał ostatni jeszcze czas pokazać, kim On jest dla swoich uczni, dla tych, co z Nim byli, że On jest tym, który daje życie. Tym, że jeżeli nawet ktoś umrze, On ma moc wskrzesić z martwych. On wskazywał później na siebie, że On zmartwychwstanie, on będzie, On żyje. Dzisiaj jak brat Zbyszek wspomniał, mówi, on, nie, on jest tym namaszczonym, tym pomazańcem, On żyje. Wszyscy, którzy byli w Starym Testamencie, pomazańcy, namaszczeni, którzy królowie, prorocy, oni umierali. Dlatego byli następni powołani w tej służbie. A Chrystus Pan żyje, On cały czas jest i obecnie jest w swoim Kościele. Widzimy, że Chrystus Pan po jakimś czasie po to no, mówi, że jeszcze jest ten czas, chociaż Żydzi go chcieli no, wydać, żeby uwięzić, zabić, ale Chrystus Pan mówi, no czyż nie ma dzień dwunastu godzin? Ten czas, który jeszcze tu był dany dla Pana Jezusa, dla uczni, to jeszcze był dzień, jeszcze nie przyszła noc. Oni chodzili jeszcze światłości. Jest napisane, jeśli kto chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światło tego świata. On jeszcze ten czas był, jeśli kto chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w sobie światła. Jeszcze był dzień, jeszcze był czas, oni widzieli Jezusa, co On czynił, byli z Nim, słuchali Go, razem z Nim szli właśnie do Betanii, tam aby aby wskrzesić, mówimy, Pan Jezus Łazarza, który no, umarł, bo to, że on umarł, no tu nie ma żadnych wątpliwości, to nie jest tak, że ktoś powie, no zmarł ktoś i, i, i minęło godzina czasu i został z martwych zbudzony. No różnie można powiedzieć, może kliniczna śmierć, może przysnął, ale jak ktoś jest cztery dni, gdy potem jest powiedziane, że już cuchnął, no już ciało rozkładało się, to już, już nie było żadnych wątpliwości, że fizycznie nastąpiła śmierć. To cztery dni minęło. W tym ciepłym klimacie już było czuć nieprzyjemny zapach. Pan Jezus, wiem, że idzie tam, aby oni mogli uwierzyć, mogli ujrzeć chwałę Bożą, mogli zobaczyć, jaki jest Pan. On mówił, Pan Jezus, że ale wtedy rzekł uczniowie do Niego, Pan, jeśli, jeśli zasnął, zdrów będzie, ale Jezus mówi o jego śmierci. Oni zaś myśleli, że mówi o zwykłym śnie. Wtedy Chrystus wyraźnie powiedział, Łazarz umarł. I powiedział, że on naprawdę umarł, że on nie żyje, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości, nie ma nic, nawet mniejszego cienia wątpliwości, że coś jest nie tak, że on może śpi, może zapomnieli, może tak jak wyszło, jak y, środki masowego przekazu pokazywały pewnej dziewięćdziesięcio chyba dwuletniej kobiecie, która obudziła się w kostnicy, bo lekarz stwierdził zgon. No, tu takiego przypadku nie, to jest pewne, że Łazarz nie żyje, że umarł, że zmarł. Oczywiście Tomasz mówi, że pójdziemy, abyśmy razem z nim pomarli. Poszli z Jezusem, myślę, to też ich przywiązanie, miłość do Pana Jezusa Chrystusa. No, mogliby odejść, uciec. On powie, pójdziemy z Nim, jeżeli będzie nam, razem z Nim pomrzemy. Tak jak Zbyszek wspomina o tych braciach tam właśnie w tym państwie islamskim, którzy zostaną. Jak nam dane umrzeć, to umrzemy, mówi, ale będziemy wierni naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Jeżeli On chce coś uczynić, to uczyni. I oni poszli z Nim. No jak trzeba, to i to umrzemy, prawda? Poszli, przyszedł Jezus, On już cztery dni jest w grobie, bo jak no, Betania niedaleko, i napisane jest Jerozolimy, około piętnastu stadiów. I już w tym czasie poprzychodzili znajomi, krewni, rodzina, może bliscy, może sąsiedzi, pocieszać Martę po stracie brata, no brat nie żyje, tam są no, zebrani. I przychodzi Pan Jezus, Marta, jak napisa- jest napisane, wybiega jemu na spotkanie i mówi, Panie, gdybyś tu był, nie, umiał, nie umarł brat by mój. Mówi, gdybyś tutaj był, w tym czasie on by nie umarł. Ale tak, ona mówi, wiem, ja wierzę, że no, patrząc na naukę, którą znali, faryzeusze przecież uważali, że jest zmartwychwstanie. I on uważa, że jest zmartwychwstanie. I mówi, no wierzę, że zmartwychwstanie. W dniu ostatecznym, w czasie, kiedy wszyscy zmartwychwstaną, każdy stanie przed obliczem Wszechmogącego Boga. Mówi, w to wierzę. Ale Pan Jezus chciał więcej pokazać, powiedzieć. Ja jestem mój zmartwychwstanie i żywot. Mówi, tak, to będzie, ale mówi, ja jestem zmartwychwstanie i żywot. Ja daję zmartwychwstanie i ja daję życie. Chrystus Pan o tym, o tym mówi, przekonuje Martę, Marię.
Mówi, ona mówi, ale kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Chrystus Pan mówi, czy wierzysz w to? Ona mówi, wierzę, Panie. Ty jesteś Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Zawołała swoją siostrę, przyszły razem. I gdy Jezus tam przyszedł na to, na to miejsce, Marta jemu wyszła na, na spotkanie. Jezus przychodzi, widząc płaczących rodzinę, Żydów, którzy z nim przyszli, rozrzewił się w duchu i wzruszył się. Gdzie go położyliście? Rzekli do niego, Panie, Panie, pójdź i zobacz. I zapłakał Jezus. Jezus nie przy mnie chodzi mimo. Jeżeli przychodzimy do Jezusa, jeżeli przychodzimy z naszymi braćmi, siostrami, przynosimy ich na rękach modlitwy, kiedy widzisz, Panie, że w tej potrzebie, w tamtą ma potrzebę i masz miłość, kochasz swojego brata, kochasz swoją siostrę, nie zostawisz tak, żeby został w cierpieniu, jeżeli znasz w problemie, w trosce, w jakimś kłopocie, który jest. No jeżeli nie, a jeżeli wiesz, przychodzisz i Pan Jezus, On zawsze się utożsamia się, On zawsze się skłania do nas. On, ten, który płacze, nie przejdzie tak mimo i machnie, się pośmieje, machnie ręką. Człowiek tak może zrobić, ale Pan Jezus zawsze utożsamia się, przychodzi z tym, który płaczą, którzy go potrzebują, którzy są w potrzebie. On nie, no, nie, nie obchodzi tak. Nawet to Żydzi zobaczyli. Mówią, patrz, jak go miłował. Zobaczyli, jak Chrystus Pan miłował Łazarza. Wiecie, że Pan Jezus, On jakąś mniejszą miłością miłuje wszystkich innych, którzy postanowili Jemu służyć i za Nim, którzy są Jemu bliscy. Gdy oddał za, za życie swoje, często wspominane, za nie, kiedy byliśmy jeszcze Jego nieprzyjaciółmi, za wszystkich tych, którzy Go nienawidzą, którzy Go opluwają, odrzucają. Oddał za nich życie. To jakby nas nie ma miłować swojego Kościoła, braci, dzieci, tych, tych, którzy są, On to nazywa nas swoimi braćmi. Nawet no, nas nikt nie odważy się powiedzieć na Jezusa bracie, no On jest naszym Panem, jest naszym Bogiem, nie? A Pan Jezus nazywa nas braćmi. Miłuje się za nas, troszczy i przychodzi. Nie myśl, drogi bracie, drogo siostro, że no, Chrystus Pan może ciebie omija, może ty Jego nie interesujesz, że twoje łzy są nadaremne. Nie są. Pan Jezus razem z tobą się schyla. Może trzeba czasu. Tu cztery dni było czasu. Mówi, no, co się stało? Już go nie ma. Umarł. No, oni sami powiedzieli, patrz, jak go miłował. Mówili, nie mógł ten, który ślepemu otworzył oczy, czynić, aby i ten nie umarł. No oni oczekiwali, przyjdzie wcześniej, że go uzdrowi. On ślepemu otwierał oczy, mówi, że przyjdzie, go uzdrowi. Ale Pan Jezus wskazywał na siebie, pokazał, że On ma wszelką władzę na niebie i na ziemi, że On jest zmartwychwstanie. On daje życie i komu chce. I oczywiście wskrzesił z umarłych Łazarza.
Wskazując, że On daje życie wieczne, żeby oni zrozumieli, że to zmartwychwstanie, które On przyniósł dla każdego człowieka, to jest zmartwychwstaniem wiecznym, życiem wiecznym, że to, co pokaże, że On ma władzę nad śmiercią, nad wszystkim. On ma władzę, On jest Panem wszystkiego i dlatego jest tu zapisane i oni to wszyscy widzieli, co Chrystus Pan uczynił. Mówi, no, rzekł, gdy mówi do Jezus do nich, usuńcie ten kamień. No Marta, jeszcze, tak, no siostra umarłego, do końca jakby nie, nie, no, nie wierzył w to, że Chrystus może to uczynić. Mówi, już cuchnie, był już czwarty dzień w grobie, Panie, już cuchnie, no po co to otwierać, po co to robić? A czy Chrystus Pan nie powiedział? Czyż ci nie powiedziałem, że jeżeli uwierzysz, oglądasz będziesz chwałę Bożą. Jeżeli uwierzysz, jeżeli mi zaufasz, będziesz oglądać chwałę Bożą. Są sytuacje w twoim, w moim życiu, zdaje się, no wszystko już umarło, już cuchnie, już nie ma sensu cokolwiek ruszać, nie ma jakiegokolwiek sensu kamienia odwalać, bo już nic, już koniec, już dla nas nie ma wyjścia, już po prostu tak się stało i już się nic nie stanie. Tym bardziej chodzi, no tutaj chodziło o śmierć, no bo mówimy, no jeszcze póki człowiek żyje, prawda? A tu zdawało się, no umarł, wszystko, wszystko skończone, już nic nie ma. Już Łazarz, no już nic się nie zmieni jego położenia. Chrystus Pan każe odwalać ten kamień, oni usunęli. Wnosi modlitwę do Ojca, że go zawsze wysłuchuje. To jest rzeczą istotną i ważną. On miał relację z swoim Ojcem. On wiedział, czego Ojciec chce. On wiedział, że Ojciec go wysłuchuje i on to nie, Chrystus Pan nie robił samowolnie. W naszym życiu, gdy przychodzimy, chcemy coś mówić, wypowiadać słowa, które chciały, aby się wypełniły, wykonały. Musimy mieć to, że Jezus jest z nami, że On, On to nam wysłuchuje. On daje nam to, abyśmy mogli tak to uczynić. To jest taka Jego wola, On to jest takie Jego prowadzenie. Nie robi nikt tak, no, sobie mm, samowolnie. Pan Jezus tego nigdy nie robił samowolnie, posłuszny swojemu Ojcu, nam być posłuszny Jezusowi Chrystusowi. Być Jemu posłuszni i oczekiwać tego, czego On oczekuje od nas. Tu powiada te wspaniałe słowa. Łazarzu, wyjdź. Widzimy, dzieje się cud. Oglądają cud. Łazarz wychodzi. No, pomagają mu rozwiązać te opaski, te chustki, to wszystko zdjąć. Mówi, rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Dzieje się coś wspaniałego. Oglądałem zmartwychwstanie człowieka, który cztery dni był w grobie. To ich utwierdza, umacnia, że Chrystus Pan. Oni tutaj nie rozumieli jeszcze tego. Oni nie mogli pojąć, uczniowie. Oni jakoś im nie dochodziło. Dopiero po zmartwychwstaniu Chrystusa Pana. Później, kiedy po dniu Pięćdziesiątnicy, oni to wszystko potem zrozumieli, pojęli o tym wszystkim. Tutaj to dla nich było jeszcze na ten czas zakryte. Ale On wskazywał, kim On jest, co On przyszedł. Chrystus Pan miłuje swój Kościół.
My miłujemy braci, siostry. Gdy Marta i Maria zobaczyli, że choruje Łazarz, ich brat, mówi: Panie, przyjdź, tego, którego miłujesz. Piękna postawa. Nasza postawa, dałby Pan Bóg, była taka sama. Kiedy widzimy w potrzebie, abyśmy mogli przyjść, przynieść do Jezusa. Jeżeli trzeba, w nas to mocy leży, przecież brat Zbyszek czytał ze Słowa Bożego. Nie, nie zamykajmy swoich kieszeni, kiedy trzeba, serca swojego jak trzeba, żebyśmy w potrzebie, gdzie jest to w naszej możliwości, uczynili. Ale pierwszą rzecz, przyjdźmy, przynieśmy do Jezusa. On przyjdzie, On da błogosławieństwo. Myślę, gdyby to Maria i Marta nie posłały po Jezusa, no nie wiadomo, czy Pan Jezus przyszedł. No trudno powiedzieć, jakby to było. Ja nie chcę tutaj gdybać, bo ale jest napisane, że one poprosiły i przyszedł Pan Jezus. Myślę, oczekuję Chrystus Pan, że za naszymi braćmi, siostrami przychodzimy w modlitwie, przynosimy na rękach modlitwy, przynosimy do Jezusa, a On wie, co uczynić. On nawet sytuacja, gdzie człowiek był już cuchnący, On go wzbudza z martwych. W każdym problemie, w każdej sytuacji, w każdej niedoli, w każdym cierpieniu. Przyjdziesz do Jezusa, przyniesiesz na rękach modlitwy, On da swoje błogosławieństwo. Amen.